Cześć kochani! Wszyscy wiemy, po co chodzi się do szkoły i często dlatego nie kojarzy nam się ona dobrze. Dziś podpowiem Wam, jak możecie zacząć romantyzować szkołę i naukę, czyli choć trochę poidealizować to, aby żyło i uczyło Wam się lepiej. Jak wygląda Twoje miejsce do nauki? Czy lubisz spędzać tam czas? Dopilnuj, aby było bardzo przyjemnie i przytulnie. Porządek na biurku, zapal świeczkę, przynieś coś do picia i pochrupania, wszystkie rozpraszacze odłóż na bok, ciepły kocyk i tylko Ty i nauka. Od czasu do czasu polecam się też pouczyć gdzie indziej, najlepiej poza domem, na przykład w bibliotece czy w jakiejś przytulnej kawiarni. Zmiana klimatu może pozytywnie wpłynąć na Twoją koncentrację, a robienie takich małych właśnie rzeczy może bardziej pomóc w romantyzowaniu nauki. Tak samo działają ładne przybory szkolne. Przez to, że chcesz ich używać, chcesz się też automatycznie uczyć. Za ich pomocą możesz tworzyć też piękne i estetyczne notatki, to także jest dodatkowa motywacja. Przy okazji aktualnie trwa w moim sklepie Pinkland Black Week, największa promocja w roku. Produkty są w dużo niższych cenach, więc zachęcam do zajrzenia. Link znajdziecie w opisie filmu. Codziennie zaplanuj sobie outfit do szkoły. Wiem, że szkoła to nie pokaz mody, ale jeśli będziesz ładnie wyglądać, będziesz pewniejszy siebie i chętniej będziesz tam chodził. Poza tym strój może być odzwierciedleniem naszego charakteru i osobowości, co też może mieć swoje korzyści. No ale głównie chodzi mi o to, żebyście dobrze się czuli z tym, jak wyglądacie. Stwórz swoją szkolną tablicę inspiracji. Najlepsze zdjęcia znajdziesz oczywiście na Pinterestie. Mogą to być zdjęcia wymarzonego biurka, jakieś inspiracje do notatek, do stylizacji szkolnych, do nauki. No nie wiem, ja jak tam wchodzę i przeglądam jakieś zdjęcia, to od razu chcę to mieć, od razu chcę to zacząć robić. I to się też tyczy do nauki. To naprawdę może zmotywować. Ustaw taką tablicę na tapecie komputera lub wydrukuj sobie i powieś nad swoim biurkiem. Muzyka naprawdę może wiele wnieść do nauki i nie tylko, chyba że wolisz uczyć się w ciszy. W takim wypadku może wypróbuj muzykę klasyczną albo chociaż jakieś kojące dźwięki. Stwórz playlistę klimatycznych piosenek do nauki oraz playlistę pozytywnych piosenek na drogę do szkoły, żebyś szedł już do niej dobrze nastawiony. A co do tego, to zacznij również urozmaicać swoją drogę do szkoły i przy okazji podziwiać to, co się dzieje dookoła. Wszystko zależy od tego, jak daleko masz do niej, ale mimo wszystko raz możesz pojechać metrem, raz autobusem, pójść inną drogą niż zazwyczaj, może dzięki temu spotka Cię coś ciekawego.
Wyobraź sobie, że jesteś main character, czyli udawaj, że jesteś głównym bohaterem ulubionej książki albo grasz w serialu. Wyobraź sobie, że uczysz się na przykład w Hogwarcie. To serio pomaga, zwłaszcza w szkole, gdzie dzieją się wszystkie akcje, nierzadko abstrakcyjne. A tak to będziesz mógł wtedy powiedzieć, a no tak, przecież jestem w serialu. <laughs> Znajdź czas dla siebie. Dzięki temu nie będziesz taki sfrustrowany, taki ciągle jakiś taki napięty, że nie masz na nic czasu. Kwestia dobrej organizacji i w końcu poczytasz swoją ulubioną książkę, czy zrobisz to wymarzone domowe spa. I pamiętaj, oceny cię nie definiują. Fajnie dostać piątkę lub szóstkę, ale jak dostaniesz niższy stopień, to świat się nie zawali. Pamiętaj o swoich celach i co chcesz osiągnąć dzięki szkole. Mówię ci, będzie dobrze. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!